Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... at... Ah, Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... Is... I am Daniel.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone i witam was w kolejnej gierce horror na moim kanale. Jest to Amnesia: The Dark Descent. Dość wysoko oceniana na, na Steamie, gierka z dwa tysiące dziesiątego roku. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze nie wiem, czy dobrze mam dźwięk ustawiony, czy nie jest za głośno, ale mam nadzieję, że nie. <clears throat> Przyjdzie po angielsku, ale yy, może sobie jakoś z tym poradzę. Memento has been added to the journal. Y. For quick access to Mementos, press M. Mementos. Follow the liquid trail and find the source, czyli po, za płynem po, podążaj ścieżką płynową. Jeszcze muszę sobie kurtę myszkę. Input mouse sensitivity. Może troszkę tak zrobimy z półtora. Jeszcze mogę bardziej. Ehm, także jeszcze tutaj do dwóch sobie zwiększę. O, myślę, że będzie ok.
Hi, my name is Thomas Grip and I'm one of the co-founders of Frictional Games. I worked with engine code, gameplay code, design, and many other things for Amnesia. In my commentaries, I will mainly focus on the design behind the different parts of the game. I hope you'll enjoy them.
Ok, to jeżeli tu mam jakieś komentarze twórców, dobra. E, czy tu coś mogę się jakoś, mogę się, mogę kuczać? Mogę się rozglądać. Mogę skakać. Dobra, ogólnie ogarniam grę, o co tutaj chodzi. Aha, nie mam zapałek. Grab a right mouse to throw it. Aha.
Nie zepsułem. Hold down R. Uh, to rotate object. Dobra, coś zepsułem.
The name of this level is Rainy Hall, and it's supposed to be a combination of atmosphere setter and tutorial for the player. We wanted the player to start the game in a slow way so they could settle in and get used to how the game works. Amnesia is not... The name of this level is
W sumie to jest tylko komentarz do gry, co, co i jak. To myślę, że tutaj chyba nie mam co yy, za bardzo tego jednego. Co się mi dzieje? Halo? Co tam się... Czy mi ciemność jakaś szkodzi? Co to było? Czemu, czemu ja mu mogę głowę zedrzeć? Temu też mogę? No to jakoś mogę teoretycznie obracać, tylko nie wiem jak. Czy tu mam iść? Okej. Okej. Czy to mogę pójść? O, coś wziąłem. Ten depozyt podpalania ten. Uh, uh, uh. Dobra, wszystko psuje. To znika. Aha, tutaj mam. <clears throat> Czyli mam tak jakby tylko jedne zapałki, tak? Tinderboxy to są zapałki, rozumiem, tak? Sanity, health. Czyli to jeszcze mam jakieś poczytalności? What the... Ej, to może być interesting. Czemu taki przychylony idę? Dobra, zapałki. A tego ciuszka mogę wziąć? Nie mogę. Okej.
Weź tę miotłę. Polatamy sobie. Skillowałem miotła! O, dobra. Nie? Tam było coś tam. Było na temat... Aha, mogę w sumie... A jak ja to mogę obejrzeć, tak żebym... Bo coś tam było na temat obracania. Dobra, nieważne. Czy teoretycznie mogę, mogę podpalić, ale na razie chyba jest na tyle jasno, że nie muszę. Przynajmniej tylko mam nadzieję, że nie muszę. E, e, coś się dzieje, halo! Sorry za psa, za psa w tle. Czemu ten pies mi szczeka? Nie teraz. Ja tu się skupiam. Będę się bronił. Coś tu jest? Jakiś magazyn? O, są zapałki. Zapałki biorę, to się może przydać. Dość mocno. Coś czuję. To jest poziom normal, ale nie odważyłem się wziąć harda. No podnieś, że te drzwi. Nic tu nie ma, dobra. Tu tylko jakieś ciuchy.
Uaa, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Teraz tu jest ciemno. Pierdziele, ja tam nie idę. Zamykaj mi te drzwi. Idę tu. Miałem za tymi śladami różowymi podążać, więc idę tutaj. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo nie wiem, jak to jest z jasnością. Niby taką gamę mi się wydaje, że dobrą ustawiłem, ale troszkę podciągnąłem, niż to powinno być. Żebyście wy również coś widzieli. Okej. Gdzieś doszedłem. <clears throat> Tylko szkoda, że nie ma polskich napisów chociaż. Ale kij, no... Będę starał się zgadywać, bo też mój angielski jest słaby angielski, ewentualnie ktoś to może przetłumaczyć.
This is one of the first level that we created for the game, and it was initially part of the archives level, which we will reach in a bit. Amnesia started out with a pretty different design, and when we redesigned it, the maps did not fit. This caused us to split them up and scatter them out.
Nie wiem, o co chodzi, nieważne.
So in the first design,
Witness setting you can be engaged by completing puzzles and making progress. Aha, czyli jeśli sanity mi spada, to mogę to jakoś... To night... Ale jak? Czy tak mogę normalnie zapalić? Mogę coś tu podpalić, tylko co? Gdzie tu jest coś do podpalenia? Halo? Jakiś świecznik? Cośkolwiek? Tutaj jest pochodnia, dobra. A mogę tę pochodnię wziąć? Weź tę pochodnię. Tu jest ciemno! Nic tu nie widzę. To jest pochodnia, dobra. Yy... Dach wam tu przecieka, chciałem zauważyć. Błe, co to za ochyctwo tu łazi? Sio. Coś czuję, że tu umrę gdzieś zaraz i, i to nie będzie takie łatwe jak Layers of the Fear, że, że to sobie można tak nie umrzeć. Moje sanity to nie jest najgorsze, widzę chyba.
Mam nadzieję, że mi dobrze słychać ogólnie, bo mówię, nie wiem jak z tą głośnością. E, niby ten mikrofon ma dość mocne podbicie, więc mam nadzieję, że mnie słychać dobrze, aczkolwiek, że nie jest gra też za cicho, bo jeśli będą jakieś jumpscary, to żeby i was również przestraszyło. Co tu się od Janie Pawla? Wow! O, latarnię mam. Mm, filled with oil can be turned to F. Ja, a gdzie ja mogę sprawdzać poziom? Aha, tu mam poziom oleju. Dobra, czyli ja to muszę ostrożnie używać, żeby nie zużyć całego oleju. Dobrze. Czy coś tu gdzieś jest na półkach? O, skrzynka. O, i zapałki. Tu jest jakiś wstęp, to mnie nie interesują takie rzeczy. Mam nadzieję, że nie muszę tych książek gdzieś przeglądać. Co tak skrzypie w ogóle? Nie, to mi szkoda. O, od razu lepiej. Czemu to się szybko zużywa ten olej? Mam nadzieję, że nie jakoś mega szybko. No tu zgasimy, zaoszczędzimy trochę prądu olejowego. Czemu tu się tak grunt trzęsie? Są zapałki, dobrze. Tinderbox. Nie, to to jest dywan, a okej. O, tu się mogę ogrzać. Mm, ciepełko. Nie? Nie da się tu? Nie wsadzi się tu? To ja ciekawe, czy książkę tam mogę wsadzić. Jakąś książkę mogę wziąć? Tu są cegły. Tu jest jakaś książka. Chodź tu książkę. Podpalimy trochę w piecu, nie? <laughs> Nie jaraj się.
Dobra, chyba tu muszę iść, bo cały czas tymi różowymi śladami mam podążać. Coś mamy.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the one last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back.
Cień, który podąża za tobą, to żyjąco, żyjący koszmar.
You need to escape it as long as you can.
Okej.
Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former
Już mi się to nie podoba, ale okej. O, mam olej. Jak tego oleju użyć? Okej. Czyli tak, dobra. Aha, mogę to jeszcze raz przeczytać pod N-ką. Dobrze. Dobrze. No, twarde te butelki mają. Jakiś olej gdzieś tutaj jeszcze coś? Nic tu nie widzę, dobra.
I think we can all feel the story kick starting as we finish the letter. Hello everyone, my name is Mikael and I'm the writer.
Co ja tu mam zrobić? Jakieś fragmenty szkła, tu jest jakiś lejek. Jakieś nożyce. Właściwie to szczypce. Hmm. A, tu jest dźwignia. Tajne przejście. Jest jakie gluty. Fuj. Póki co nie jest tak strasznie, chociaż... <clears throat> To jest dopiero początek. To run, hold, shift when moving. Aha, czyli mogę biegać jednak. Coś mi tu nie biegało przedtem. I co ja tu mam teraz? A!
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Nic nie rozumiem, co mówi do mnie. Ale okej. Eee... Czy to jest krew? Co tu się odwala? Tabularium. Co to jest tabularium? To są jakieś archiwa. Okej. Okay. <clears throat> Mogę mieć problem z moim angielskim, ale spoko. Mam nadzieję, że tutaj się ogarnę. To jakaś biblioteka. Tu coś mamy.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. Later that evening, tomorrow, I shall...
Coś czuję, że tu będę musiał potem wszystko przeglądać, co... Yy, co tam było w tych notatkach. Ale póki co udaję, że... Co tam było? Coś tam się pokazał, jakiś hint, tylko... A to chyba do szuflad. Ogólnie to nie wiem, co mam zrobić w tym momencie, nie? To mnie trochę martwi. Tu mam jakąś notatkę jeszcze. <clears throat> mm, No i no man break this seal. Nie wiem, o co chodzi.
To finish this little overview of our tools, I must mention the material editor, available both standalone and built into the other editors.
<laughs> Kurde. Tłumaczcie mi to. Bo ja nie, nie... Czy ja w ogóle przeszedłem? Co, przede wszystkim, co ja tu mam zrobić? To jest pytanie. Bo, bo... Czekaj, po journal. Notes. Jakieś, żeby tutaj questy jakieś były, czy coś? Tu są pamiętniki, memo, mementos. Kurde no. Tu mam jakąś notkę.
seventeenth of May, eighteen thirty. Today, the crew... I was trapped.
Zapałeczki. Bierę. O! Coś uwolniłem z tego. Masakra, gubię się już w tych korytarzach. Co tu jest? Czemu jest zamknięte? Nie chcę pograć, nie da się? Powiem tak, na chwilę obecną nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Nie ogarniam kompletnie tej gry. Już myślałem, co to robią drzwi na górze, to nie są drzwi. Um, także słuchajcie, ja myślę, że ten odcinek pierwszy zakończymy na tym etapie.
Yy, bo kompletnie nie wiem, o co tutaj chodzi. <clears throat> Yy, dajcie znać, jak pierwsze wrażenia po, yy, jak wrażenia po pierwszym odcinku. Póki co nie jest strasznie, jest dobrze. Yy, zobaczymy, co przyniosą kolejne odcinki. Yy, myślę, że to jest taka mała seryjka z tego pojawi, bo gra chyba nie jest jakaś strasznie długa. Yy, także tak, i będzie teraz z kamerką, także dajcie znać yy, w komentarzu, yy, czy coś was zaczęło tutaj straszyć, czy jeszcze nie. I czy jak ktoś zna grę, to czy się można czegoś fajnego spodziewać, dajcie znać. Um, no ja sobie chyba nagram od razu drugi odcinek, tak z ciekawości jeszcze. Także dzięki i do zobaczenia, pa pa.